Cześć, jestem Mycy
A ja Hubert, jesteśmy z zespołu Comepass.
i zapraszamy Was do obejrzenia wywiadu RockMetalNews.
Wygrana w Road To Mystic znaczy dla nas naprawdę dużo. Jest to taki krok w przód, można powiedzieć. I motywacja do działania. Teraz właśnie po, po informacji o wygranej zaczęliśmy bardzo dużo pracować nad setlistą koncertową, nad setupem sprzętowym i po prostu nad całym wizerunkiem. Jeszcze więcej niż wcześniej, że po prostu to nas bardzo zmotywowało.
I też zmobilizowało do ukończenia y, kilku utworów kompozycyjnego.
Kompozycyjnego, tak.
No. Mm, no,
Że właściwie przez ten Road To Mystic trochę można powiedzieć, że jesteśmy gotowi do nagrywania płyty, bo na razie mamy wydane tylko trzy single i tak planujemy nagrywać sobie, planowaliśmy nagrywać singlami to, ale wydaje mi się, że teraz yy, zrobiliśmy bardzo dużo, tak, <laughs> dużo prób zrobiliśmy yy, między właśnie wygraną w progresji yy, tego konkursu Road To Mystic a, a, a tym Mysticiem.
dokładnie. Może teraz rzucimy się na płytę. No.
Yy, no i dopracowaliśmy wszystko tak, że chyba będziemy robić nowe rzeczy.
No w zasadzie trochę trudny był, ym, bo zaczęliśmy wtedy działać i nagle wszystko zamknięto, yy, ale z drugiej strony dało nam to czas na dojrze-, dojrzewanie yy, i zajęcie się muzyką od tej strony produkcyjnej. Yy, Zaczęliśmy nagrywać wtedy pierwszego singla.
Właściwie to zaczęliśmy nagrywać go dużo później, w sensie wtedy zaczęliśmy się uczyć yy, tak naprawdę takiej produkcji samemu, bo wydaliśmy dopiero yy, pierwszego singla yy, w zeszłym roku.
Dokładnie.
Yy, no ale też długo nam zajęło, żeby dojrzeć do tego, żeby nagrywać samemu wszystko w domu, bo tam kiedyś jeszcze było przekonanie, że żeby wydać muzykę, to trzeba iść do profesjonalnego studia, a teraz się czasy zmieniają i tak naprawdę dobrej jakości rzeczy można robić w domu.
No, szczerze mówiąc, była masakra. To był taki chyba najzi-, najbardziej zimny dzień tej zimy.
Ale też z drugiej strony to dobrze, bo dzięki temu bardzo ładnie to wyglądało, było dużo śniegu.
Tak, właśnie wtedy akurat tak się trafiło, że spadło mnóstwo śniegu i szósta, czy tam wcześniej, piąta rano, wszyscy na pokład, jazda na środek pola. No,
Musieliśmy się dogrzewać w międzyczasie, między ujęciami, ale tak naprawdę bardziej baliśmy się trochę o sprzęt, niż o siebie.
tak. O sprzęt, nie?
Yy, tak.
Dokładnie.
To jest ciekawe pytanie, bo ten utwór już powstał o wiele, wiele wcześniej i tak naprawdę dopiero na etapie postprodukcji teledysku,
Zauważyliśmy, że on rzeczywiście pasuje.
że pasuje do tego, co się dzieje na świecie teraz. I pojawiły nam się jakieś tam pomysły, żeby może wcisnąć tam kilka ujęć właśnie takich nawiązań.
Nawiązań jakichś do wojny, ale nie chcieliśmy jednak żerować na tym temacie. Myślę, że to może być y, trudne dla niektórych. Y, Tak, myślę, że przekaz pasuje, ale nie chcieliśmy tutaj tak bardzo nawiązywać.
Mhm. I myślę, że to by było zbyt takie, yy, takie dobitne, nie?
Zbyt też na siłę się...
I na siłę trochę.
Tak, bo mimo wszystko, tak jak mówiliśmy, napisany utwór został już dawno temu, długo przed tym.
Mhm. To jest, yy, szczerze mówiąc, komplement dla nas. Yy, Wcześniej nie spotkaliśmy się z takim określeniem o naszej muzyce.
Ale myślę, że pasuje, w szczególności nawiązując do naszego drugiego singla Grievance, w którym utrzymaliśmy taki teatralno, trochę może kościelny klimat, yy, mroczny, więc wydaje mi się, że jest to trafne określenie.
Yy, Dokładnie. Mhm. Może w przyszłości w jakimś teatrze zagramy.
Crimes of rotten minds. I'm deaf to the prayers that fill the
Szczerze mówiąc, to zawsze y, towarzyszyła mi osoba Marilyna Mansona y, i jakoś tam czerpałem zawsze inspirację y, z tych makijaży jego, y, z muzyki. Y, I myślę, że chcemy po prostu mieć jakiś wyraz, chcemy mieć jakiś swój imidż y, i, i tyle, nie?
No ja szczerze mówiąc, yy, mniej się interesowałem Marilynem Mansonem yy, zawsze.
Tak.
Yy,
Na początku był w ogóle przeciwny, żeby się nie malować może, ale koniec końców wszyscy się malujemy, jest fajnie.
Jest to coś, jest to coś charakterystycznego, coś, co powoduje, że się może trochę wyróżniamy, bo tym bardziej, że no nie gramy black metalu, nie gramy yy, aż tak chyba mocnej muzyki, yy, więc powiedzmy metalu alternatywnym, trochę takim grunge'owym, jest to niecodzienne i jest to jakiś element wyróżniający nas.
<laughs> Dokładnie. No to tak w zasadzie to po nagraniu już całego utworu Przyszedł czas na mix i mastering, a nie czuliśmy się tak na siłach do końca, żeby samemu to wykonywać, bo wiadomo, robota, tak, dokładnie, robota profesjonalisty była potrzebna, żeby to jakoś dobrze na poziomie brzmiało.
Jednak to jest lata praktyk, żeby nauczyć się dobrego miksu.
I akurat tak wyszło, że mój kuzyn zna się z Kikutem i podesłaliśmy mu materiał. No i słyszycie efekty tej pracy.
Myślę, że to bardzo owocna współpraca i
Dokładnie. I na pewno będziemy tam wysyłać jeszcze nie jeden utwór.
będziemy współpracować na pewno. Do tej pory chcieliśmy wypuszczać utwory singlami i na końcu może zebrać to w całą płytę.
W całość. Mhm.
Jest to po części decyzja związana z tym, że produkcja trwa <laughs> i dużo jest nam łatwiej produkować utwory, nie wszystkie naraz, tylko po kolei, ale też z drugiej strony taka trochę bym powiedział decyzja to jest biznesowa, w sensie
Pozwala nam to na utrzymanie systematyki we wrzucaniu postów, jakiegoś tam jest cały czas na bieżąco kontakt z ludźmi, którzy nas słuchają.
właśnie.
No chodzi o social media, nie?
Bo pracowalibyśmy na przykład rok nad płytą, wydalibyśmy ją, ludzie by posłuchali ją przez chwilę i by ucichło, a tak to wydajemy co jakiś czas singiel, no i to zainteresowanie się utrzymuje.
Mhm. No wydaje mi się, że to jest kwestia po prostu tego, że mamy czasy, jakie mamy i trzeba social media odpalać.
I dystrybucja w internecie wygląda zupełnie inaczej niż to było jeszcze lata temu na płytach C D.
Dystrybucja. Niż lata temu. Mm.
I wydaje nam się, że przynajmniej dla małych zespołów takich jak my, wypuszczanie utworów singlami jest bardziej rozsądne, aczkolwiek nie jest to jedyna droga oczywiście.
Place heaven can be.
To ja osobiście yy, chyba nie mam żadnej wizji. Na razie yy, czuję, że robimy spory krok yy, w stronę spełnienia marzeń. Yy, no chociażby ten Mystic Festival. Yy, dokładnie.
Na który zapraszamy wszystkich. Oczywiście.
<laughs> Yy, no zobaczymy, co, co czas przyniesie, nie?
Nie chcemy mieć za dużych oczekiwań co do przyszłości, yy, ale chcemy po prostu, no, po prostu pracować na, na, na materiał, na koncerty, a nie mieć wymagań yy, co do sukcesów, yy, tylko po prostu działać.
Systematycznie pracować. Robić to na sto procent.